Cześć, z tej strony DoMManU, a dzisiejszy materiał był pretekstem, by w końcu zagrać Robertem Lewa... To znaczy chciałem powiedzieć, że zawsze bardzo interesowała mnie Liga Niemiecka i skoro nadszedł czas na kolejny odcinek Pogotowia Chemicznego, to musiałem zajrzeć właśnie tutaj, gdzie jak widać chemii nie brakuje, bowiem w najpopularniejszym możliwym do zbudowania składzie z Bundesligi, który wyklucza najdroższych zawodników, znalazło się aż siedmiu piłkarzy Bayernu Monachium, no ale co ważne, w tym gronie jest także Robert Lewandowski oraz, co bardzo mnie zaskoczyło, Joshua Kimmich. Ten wątek pozostawimy jednak na później, bo nie ukrywam, najbardziej ciekawił mnie w tej drużynie Lewandowski, orzeł Polski. I nie chodzi tutaj oczywiście o to, jak gra się zwykłą kartą Polaka, no bo o tym mówi już jej cena oraz tempo, jakie nadało lewemu i jej, ale ja jednak wierzę, że jest jakiś cień szansy na to, że Robert wyląduje w drużynie roku FIFA dwadzieścia. Oczywiście to jest bardzo mało prawdopodobne, ale pamiętajcie, że jeżeli chcecie pomóc lewemu w dostąpieniu tego zaszczytu, to oddając na niego głos, przy okazji zagłosujcie na dwóch pobocznych, mało znaczących napastników. No a to oczywiście tylko po to, żeby kolejnych głosów nie otrzymali najwięksi konkurenci lewego, którymi są Ronaldo, Mbappe czy Leo Messi. Niemniej jednak to właśnie w kontekście drużyny roku interesowała mnie karta Polaka, bowiem byłem przede wszystkim ciekaw, jaką on ma obecnie sylwetkę, jak reaguje w starciach z innymi piłkarzami i ogólnie jak odnajduje się na wirtualnej murawie. No i muszę przyznać, że jest naprawdę nieźle, bo obecnie lewemu oczywiście brakuje tempa czy zwinności, ale widać po nim, że gdyby te statystyki były mocno wybustowane, co naturalnie będzie mieć miejsce, jeśli dostanie on kartę Team of the Year, to Polak przemieni się w topowego napastnika. Taki scenariusz jest oczywiście mało prawdopodobny, no ale mimo wszystko trzymamy kciuki, no bo może ktoś chociażby zhakuje ankietę. No ale idąc dalej, nikt nie zhakuje Timo Wernera, który pomimo tego, że jest dobry, to z każdym kolejnym tygodniem staje się coraz słabszy i powoli nadawać będzie się wyłącznie do gry w piątej albo nawet niższej dywizji. To jest gość, który wciąż pełnić może rolę superrezerwowego i to zwłaszcza kiedy wygrywamy mecz, no bo odsłoniętego rywala Werner dalej bierze jak nie, nie powiem kto co, ale tak poza tym jego atuty niestety nikną, no i to samo tyczy się zawodników grających za nim. Kingsley Coman to już nawet swoją najlepszą kartą za Ligę Mistrzów nie wyróżnia się zbytnio w tłumie z dobrymi rywalami, no a co dopiero podstawową wersją. Tutaj trudno liczyć, że będzie on użytecznym zapychaczem składu, natomiast to trudno dalej zweryfikować w przypadku jego kolegi z Bayernu, czyli Goretzki. Niby Niemcowi brakuje trochę siły i nie jest on tak uzdolnionym rzeźnikiem jak Sissoko w Tottenhamie, ale z drugiej strony to jest wciąż bardzo szybki i wysoki środkowy pomocnik, którym świetnie da się przecinać podania, a także nawet strzelać bramki głową po rzutach rożnych, co w FIFA dwadzieścia nie jest sztuką opanowaną przez wszystkich graczy.
Więc niby nie ma rewelacji, no ale ostatecznie społeczność wciąż wyżej ocenia o wiele wolniejszego, ale także o wiele silniejszego Axela Witsela, który, przypominam, jest nominalnie defensywnym pomocnikiem posiadającym cztery gwiazdki sztuczek. No a to jest raczej dość niespotykane. I ostatecznie wydaje się, że to właśnie Belg w całej drugiej linii jest najlepszą tanią kartą z Bundesligi nadającą się do podtrzymywania chemii w składzie, aczkolwiek cały czas nieźle spisuje się Serge Gnabry. Co prawda Niemcem na wysokim poziomie nie da się przeprowadzić jakiejś niesamowitej szarży na bramkę rywala, ale wciąż jest on w stanie ruszyć z kontrą i podciągnąć grę do przodu. No a to jest przecież ważna umiejętność u kogoś, kto za podstawowe zadanie ma podtrzymywać zgranie w drużynie. I niestety idąc dalej, tej umiejętności na każdym polu brakuje panu Kimmichowi. Joshua Kimmich jest najchętniej używanym prawym obrońcą w całej Bundeslidze. Gość ma siedemdziesiąt dwa tempa, jest niski, do tego nie ma siły, a ponadto ma raptem siedemdziesiąt dziewięć umiejętności gry w obronie, bowiem jego cały overall notowany na osiemdziesiąt sześć napompowany jest umiejętnościami podawania, no a mimo to Niemiec jest pierwszym wyborem na prawą obronę w całej lidze niemieckiej. Nie ukrywam, było to dla mnie zaskoczenie, no ale zaskoczeniem nie było to, że jeśli chodzi o realne umiejętności w samym meczu, no to Kimmich pod żadnym względem nie ma nawet startu do takiego Wan-Bissaki. Natomiast co do reszty obrońców, tutaj sprawa jest już raczej jasna. Hernandez był świetny na starcie gry, ale tak jak Werner traci na znaczeniu przez fakt, że ludzie mają coraz mocniejsze składy. Akanji był niezły na starcie gry, ale spotkała go ta sama historia co Hernandeza i Wernera. Jedynym wciąż bardzo użytecznym zawodnikiem w tej linii obrony jest Roussillon, bo jego umiejętności pozwalają mu na wbicie jako gość od podtrzymywania chemii do każdego składu. No a co do Manuela Neuera, jest to bezapelacyjnie najlepszy bramkarz w całej Bundeslidze, ale widać wyraźnie, że odstaje umiejętnościami od chociażby Ter Stegena, więc ostatecznie tak wygląda cała sytuacja, w której trzeba przyznać, że Bundesliga nie rozpieszcza nas w tym roku. Dopiero może w niedalekiej przyszłości jej powydaje więcej jakichś nakoksowanych kart od czapy i ta liga zacznie się liczyć, a póki co liczyć trzeba na to, że Lewandowski, orzeł Polski, otrzyma kartę Team of the Year i tutaj dałem mu także pierwszą rangę nie przez to, że jest on wybitnym napastnikiem w realiach dwudziestki, ale przez to, że jak na swoją cenę radzi sobie jeszcze całkiem nieźle na pozycji ofensywnego pomocnika. Na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!